Opanuj podstawy języka niemieckiego w czternaście dni. Lekcja druga. Dzisiaj poznamy podstawowe zwroty, czyli powitania, pożegnania, a także przedstawianie się. Guten Morgen, dzień dobry. Tego zwrotu Guten Morgen używamy tylko do godziny dwunastej. Guten Tag, dzień dobry. Zwrotu Guten Tag używamy po godzinie dwunastej. Guten Abend, dobry wieczór. Guten Abend. Gute Nacht, dobranoc. Gute Nacht. Auf Wiedersehen, do widzenia. Auf Wiedersehen. Tschüss, cześć, ale w znaczeniu jako na razie, czyli możemy użyć tschüss tylko na pożegnanie. Jeżeli chcielibyśmy powitać się ze znajomym, z koleżanką, z przyjaciółką i powiedzieć cześć, to mówimy po prostu hallo. Ja, tak, ja. Nein, nie, nein. Entschuldigung, przepraszam, Entschuldigung. Bitte, proszę, bitte. Danke, dziękuję, danke. Wie heißt du? Jak się nazywasz? Wie heißt du? Ich heiße Natalia. Nazywam się Natalia. Ich heiße Natalia. Wo wohnst du? Gdzie mieszkasz? Wo wohnst du? Ich wohne in Tczew. Mieszkam w Tczewie. Ich wohne in Tczew. Woher kommst du? Skąd pochodzisz? Woher kommst du? Ich komme aus Polen. Pochodzę z Polski. Ich komme aus Polen. Jak odpowiesz na następujące pytania? Wie heißt du? Wo wohnst du? Woher kommst du? Jeżeli nie jesteś pewien swoich odpowiedzi, wyślij je na mojego maila niemiecki z przyjemnością małpa gmail kropka com.